Czy zdarzyło wam się kiedyś coś zacząć, a nie skończyć? Są tacy ludzie? No, ja byłem w tym mistrzem, powiem wam szczerze, i doprowadziło to w pewnym momencie do ruiny moje życie prywatne, zawodowe również. Moja firma przez wiele nietrafionych inwestycji, których nie dokończyłem, popadła w ruinę. No, spowodowało to jednym słowem to, że wyglądałem jak wyglądałem, a oprócz tego moja firma popadła w ruinę, a żona stwierdziła, że już mnie nie kocha i się rozstaliśmy. No i wtedy stwierdziłem, że jestem osobą niezależną, ponieważ nic ode mnie nie zależy, tak? Wszystko się toczy wokół mnie, ale nie ze mną. No i wtedy chciałem jakoś zapanować nad tym moim życiem. Cały stres odreagowywałem na siłowni najpierw. Bez ładu, składu przychodziłem, ćwiczyłem, walczyłem z całym stresem, próbowałem go w jakiś sposób, no, zwalczyć. Podszedł do mnie trener i powiedział, że człowieku, 20 lat pilotowania telewizora i w pół roku nie zrobisz z siebie atlety, nie? Musisz to ukierunkować. No i tak się okazało, że ten człowiek to taki mój mistrz Yoda. Pokazał mi jasną i ciemną stronę mocy. No i dzięki niemu zacząłem trening ułożony, gdzie w skład treningu było wplecione na końcu 10 minut biegu. No i on powiedział, tutaj na bieżni przyjdziesz sobie, pobiegasz. Ja mówię, słuchaj Romek, no nie czuję się jak chomik, żebym tak jak chomik w klatce, w takim kołowrotku zasuwał po tej bieżni, to chyba nie ma sensu, nie? On mówi, miesiąc czasu, zobaczysz, będzie efekt. No, miesiąc, nie miesiąc, no jakoś będzie. Przeboleję, spróbuję, w końcu mam zacząć dokańczać coś, no to będzie ten pierwszy miesiąc, kiedy spróbuję. No jak się później okazało, zacząłem biegać i to bieganie było coraz przyjemniejsze. Okazało się, że mogę każdy swój stres, problem zabiegać. Wychodziłem na tą bieżnię, biegałem, zaczynałem myśleć o różnych innych rzeczach, inaczej spoglądać na pewne problemy. No i okazało się, że jednak to bieganie nie jest wcale takie złe. Potem zacząłem rozmawiać z różnymi innymi kolegami i się okazało, że tych osób, które biegają dookoła, jest dużo więcej. No i jeden kolega, który już przebiegł kiedyś maraton, mówi: słuchaj, jest taki bieg, Bydgoszcz na start, 10 kilometrów, spróbuj, zobaczysz coś ciekawego, coś nowego. Będziesz brał udział w jakiejś takiej większej imprezie, będziesz małym kółkiem w wielkiej machinie, nie? Że spróbuj coś fajnego. No rzeczywiście odebrałem pakiet. Muszę przyznać, że to było takie dosyć dziwne uczucie, kiedy dostałem, zobaczyłem, mam numer, mam chip, co ja teraz z tym zrobię, teraz czy dam radę, czy się uda. No i wystartowałem. Założenia były takie, że tą pierwszą dziesiątkę, żeby pokonać poniżej godziny.
Jak się okazało na mecie, mój kolega, który miał maraton na koncie, był za mną. Jeszcze jeden kolega, który ze mną wystartował, wydawało mi się, że jest dużo lepszy, był za mną. No to taka euforia, że Jezu, coś świetnego, coś fajnego. Wróciłem do domu, zapisałem się na kolejne dwa biegi. No i tak jeden, drugi, trzeci. No i okazało się, że no fajnie, no już dziesiątkę mogę przebiec poniżej tam 40 minut. No to świetnie, może coś więcej. No i co jest następne? Następne jest półmaraton. Pytanie, czy ktoś wie, ile to jest półmaraton? 21 km i 98 metrów. No, pierwszy maraton przebiegłem, po maratonie mówię, no to następny krok będzie znowu coś więcej, to może maraton przebiegniemy. Maraton, jak wiecie, to jest dwa razy tyle co półmaraton, czyli 42 km i niecałe 200 metrów. No i wystartowałem na maratonie. Po maratonie się okazało, że no maratończyków jest mnóstwo na świecie, no to kiedyś wydawało mi się coś wielkiego przebiec maraton, ale może coś innego, coś bardziej szalonego. No i wtedy mówię, coś bardziej szalonego. Lubię góry, jako małe dziecko chodziłem po górach, teraz jestem duży, to może pobiegam po górach. No i wtedy znalazłem coś takiego jak bieg rzeźnika. Bieg rzeźnika jest to, nie mylić z biegiem, który gdzieś tam ubijamy jakieś zwierzątka i robimy z nich wyroby masarskie, nic z tych rzeczy. Bieg rzeźnika to jest bardzo trudny bieg, jeden z trudniejszych biegów w Polsce. Trudność polega na tym, że przede wszystkim jest to w terenie górzystym, w Bieszczadach. Dystans tego biegu jest prawie 80 km. Tak jak tutaj widać, z Komańczy przez Przełęcz Żebrak, Cisną, Smerek aż do mety, gdzie meta jest umiejscowiona w Ustrzykach Górnych. Ale oprócz tego, trudność tego biegu polega na tym, że biegnie się z partnerem. Trzeba sobie wybrać odpowiedniego partnera, który będzie podobnie wyszkolony jak my, podobnie wytrwały, podobnie zdeterminowany i przebiegnie z nami, bo na starcie startujemy jako para i na mecie musimy być jako para. Nie możemy się od siebie oddalać na więcej niż 100 metrów i przez cały ten bieg jesteśmy zdani na siebie i jeden jest odpowiedzialny za drugiego. To jest pierwsza trudność. No druga trudność to taka, że dystans robi swoje i do tego jeszcze przewyższenia, tak jak tutaj widać, dosyć spore są. Jedyne, co jest z ułatwień, to każdy etap jest zakończony tak zwanym punktem przepakiem, gdzie można sobie uzupełnić żywność, napoje, przebrać się, jak ktoś chce, to tam organizator dostarcza plecak czy tam worek z naszymi rzeczami. I w punkcie zwanym Cisną można od tego punktu używać kijków, co jest bardzo przydatne przy podejściach pod górę. Z czym zresztą jest związana pewna anegdota, ale to za chwilkę. Bieg w ogóle rozgrywa się przez cały dzień. Limit czasu jest 16 godzin.
Co jeszcze? Przede wszystkim trudność tego biegu to jest nie tylko go przebiec, ukończyć, ale dostać się na niego. Ponieważ chętnych jest tak dużo, że za pierwszym razem jak startowałem, zapisy ruszały w styczniu, bieg się rozgrywa zawsze w piątek po Bożym Ciele, czyli gdzieś okolice maja, czerwca. Zapisy ruszyły w styczniu o godzinie 15, a o godzinie 15:07 już nie było wolnych miejsc. Także pierwszym moim sukcesem to było to, że się udało dostać na ten bieg. No drugi sukces, no to wystartować. No i start jest niesamowity, ponieważ godzina trzecia, 3:30, 1500 wariatów, bo inaczej się nie da określić tych ludzi, która rusza na szlak, jest jeden wystrzał i po prostu leci stado baranów. Niesamowite wrażenie. Migające lampki, odgłosy, gdzieś ktoś się przewraca, gdzieś ktoś tam obija się o kogoś. No, jest to dosyć fajne uczucie. No i zaczyna się przygoda. Dosyć fajna. Bieg, no, początkowo jest po drogach szutrowych, potem wbiegamy na szlak, wspinamy się coraz wyżej, coraz wyżej, potem jest znowu w dół. Jeden punkt odżywczy, następny. No, dobiegliśmy do punktu Cisna, gdzie można było już kijki wziąć, przepakować się, uzupełnić tam jedzenie, uzupełnić różne inne rzeczy. No i okazało się, że mój partner, z którym biegłem, złapał kontuzję kolana. Tak zwany przeprost, noga mu się w drugą stronę wygięła. No i chłopak stoi i tak mówi do mnie: słuchaj, chyba się wycofam. No to ja spojrzałem na niego i mówię: słuchaj Bartek, tyle czasu się przygotowywałem, tyle wyrzeczeń, tyle czasu, inne rzeczy. Ty mi chcesz powiedzieć, że chcesz się wycofać? On mówi, że no sorry, ale kolano, no nie mogę i tak dalej. Ja mówię, wziąłem sobie do drużyny lekarza. Mówię, mamy tutaj różne rzeczy i mówię, nie ma opcji, nie ma, że się wycofasz. A w tym czasie składałem te kijki, z którymi już można było dalej biec, na tam ustaloną długość 1,20 m i mówię, słuchaj Bartek, wziąłem ten kijek i mówię, słuchaj, jak się wycofasz, to ci go wsadzę w tyłek, ale w poprzek. No i w tym momencie kolega wyjął leki przeciwbólowe, spray, bandażyk, owinął kolanko i jak widać z uśmiechem na twarzy wyruszył na szlak z myślą o tym kijku cały czas. On miał dwa, ja miałem kolejne dwa, więc było co. Także no, bieg był dość ciężki. W zasadzie to ciężko nazwać to biegiem, bardziej jest to forma przeżycia. Człowiek przechodzi w inny stan świadomości. Tak naprawdę doświadcza różnych rzeczy. Słyszałem o tym, że kogoś goniły białe misie, ktoś inny w ogóle już nie wiedział, gdzie jest. No jest to dosyć duże wyzwanie fizyczne, ale z drugiej strony Jak się to robi z głową i zaplanuje, nie szarżuje się, to jest to do zrobienia. Dla zupełnie normalnych ludzi. Ba, mogę powiedzieć, że jest tu na sali jedna dziewczyna, która przebiegła ten bieg godzinę szybciej niż ja i w dodatku z zapaleniem oskrzeli. Więc jest to wykonalne. Jak ktoś chce i tak naprawdę mocno się do tego przyłoży, to to zrobi. Także bieg naprawdę super. Przede wszystkim takie przeżycie w parze powoduje to, że ta przyjaźń się zawiera, no już na inny stopień znajomości przechodzimy. Po prostu ta przyjaźń jest inna niż przed biegiem. Uczucie na mecie, nie da się tego opisać, to po prostu trzeba przeżyć. Proponuję wszystkim spróbować zrobić taki wysiłek, który wydaje wam się na dzień dzisiejszy nadludzki, ale zrobić go, przygotować się do tego, wystartować w czymś takim, bo uczucie na mecie naprawdę rekompensuje godziny treningów, hektolitry wylanego potu i tak dalej. Naprawdę wspaniała sprawa, a do tego na przykład na biegu Rzeźnika serwują wspaniałe piwo marki Rzeźnik. Specjalnie warzone na tą okazję. I tak powiem szczerze, ostatnie 3-4 kilometry to człowiek leci z myślą właśnie o tym zimnym piwku, upał i tak dalej, a to zimne piwko rewelacja. No ale bieg Rzeźnika był takim przełomem, kiedy udowodniłem sobie, że akurat się zbiegł mniej więcej z rocznicą, pierwszą rocznicą mojego rozwodu i wtedy sobie uzmysłowiłem to, że ten rok nie był zmarnowanym rokiem, ponieważ coś zrobiłem. Rok wcześniej w życiu bym tego nie zrobił, nie dałbym rady, a tutaj udało się. Osiągnąłem to, zrobiłem. Jest coś niewyobrażalnego dla mnie wcześniej. Rok wcześniej to była gwiazdka na niebie, a w tej chwili wyciągnąłem rękę i ją sięgnąłem. Także naprawdę wspaniała rzecz. No ale po takim biegu, co dalej? Wakacje, odpoczynek, no bo to było w czerwcu. No i kolega nam mówił mnie, mówi, przyjdź, robię Ironmana, znaczy robię triatlon, w Borównie przyjdź i zobacz, no i coś takiego. No i zobaczymy, z czym to się je. Przyszedłem rzeczywiście, to właśnie ten mój kolega, cały winowajca potem dalszego zamieszania. Namówił mnie, żebym przyszedł, pooglądał. No pooglądałem, godzina, dwie, trzy. Byłem razem z moją córką i mówię w pewnym momencie do dziecka, słuchaj, ja się nie nadaję do tego, ja nie potrafię tu stać i kibicować, ja muszę być po drugiej stronie. Ja im tak zazdroszczę tego, że oni w tej chwili się pocą, męczą, ale za chwilę wbiegną na metę i będzie ich duma rozpierać, będzie to coś wspaniałego. Mówię, nie dam rady, nie? No i naprawdę po tych 3 godzinach zwinąłem się do domu i postanowiłem, że też spróbuję.
No i jak powiedziałem, tak zrobiłem. Teraz pytanie brzmi, czy ktoś z was wie, co to jest triatlon na dystansie Ironmana? No jest parę osób, więc może opowiem w ten sposób. Tak, pływanie. Zaczyna się od pływania. Na dystansie 3800 metrów. To tak, żeby zobrazować, to jest 152 długości zwykłego 25-metrowego basenu. Trochę dużo, ale da się przepłynąć. Uwierzcie mi, że się da. Jazda na rowerze potem jest. No na rowerze mamy do przejechania 180 km. To tak mniej więcej z Bydgoszczy do Trójmiasta. Taka mała wycieczka rowerowa. Da się to zrobić. No i na deser jest oczywiście moje ulubione bieganie. No i oczywiście, jak już mamy takie dystanse, to czemu nie zrobić królewskiego, czyli maraton 42 km. No to z biegania się czułem mocny, ale no rower jako dziecko jeździłem na rowerze. Pływanie, no. Czy wydaje wam się, że umiecie pływać? Mnie też się wydawało, że umiem pływać. Poszedłem na pierwszy trening, no i mój trener tak spojrzał, co ja robię w tej wodzie i mówi, słuchaj, kłoda unosi się na wodzie, ale ona nie umie pływać. No to były ciężkie, ciężkie dni. Się okazało, że jednak 3 razy w tygodniu po półtorej godzinki popracujemy i te 9 miesięcy wystarczy, żeby się nauczyć tego pływania. No, pływanie już miałem do panowania. No rower. Potem rower, tak sobie myślę, no rower, no co to jest ten rower, przejażdżka rowerem? No tak 10, 20, 30 kilometrów, 50 też można przejechać, nie ma problemu. Ale 180 kilometrów, po 180 kilometrach cały czas w pozycji pochylonej, potem trzeba zejść i przejść do biegu. A po takich 180 kilometrach to człowiek jest uzależniony od siodełka, więc chodzi jak taki John Wayne, nie? Taki jeździec konny i pierwsze 2 kilometry biegu wyglądają w ten sposób, że próbujemy się wyprostować, próbujemy coś zrobić. No nie jest to łatwe, ale da się zrobić. Także, no a bieganie jak to bieganie, już dla mnie bieganie nie stanowiło w tym momencie jakiegoś większego problemu. No jak się ładnie okazało, kolega, który mnie namówił do tego triatlonu, role się zamieniły, to on był kibicem na moim pierwszym debiucie. Najpierw mówię, no nie będę szalał, nie będę się wybierał na pełen dystans. Zrobiłem 1/4 Ironmana w Sierakowie. No, wydawało mi się, że jestem przygotowany. Przepracowałem tyle tych treningów, tyle miesięcy pracy. Więc ruszyliśmy do boju. No i okazało się, że tak, jezioro to nie basen.
W jeziorze nie mamy na dole kreski, o co chwilę się nie odbijamy od ściany, nie mamy linii wytyczonych. Trzeba płynąć, trzeba przede wszystkim tak nawigować gdzieś dookoła coś, znaleźć jakieś punkt odniesienia, gdzie płynąć. Poza tym, jak tu widać taką pralkę, nie? Dookoła wszyscy mielą tą wodę. Można oberwać, nieraz oberwałem w takim młynku. No a plus do tego fala, więc tak, pierwszy triatlon, duża fala była. Do pierwszej bojki dyrektorska żabka. Całe treningi z kraulem i tak dalej poszły w niepamięć. Ochlałem się tak wody, że jeszcze mi się odbijało mułem na bieganiu. Nie było łatwe, ale dotarłem do mety. Następny był triatlon w Bydgoszczy. Stwierdziłem, że no taka porażka, no nie dam rady zrobić pełnego dystansu, jeszcze raz zrobimy 1/4. W Bydgoszczy poszło dużo lepiej. W wodzie jakoś sobie poradziłem, na rowerze też nie było źle, bieganie poszło już całkiem, całkiem. Jakiś tam sobie założyłem czas, zrealizowałem go. Ok, chciałem wystąpić w Poznaniu, zrobić połówkę Ironmana, czyli dystans połowę tego, co było moim celem. No ale nie udało się, ponieważ w Poznaniu te zawody były dość drogie, a fundusz mój nie wytrzymał tego i nie dałem rady, więc wróciłem, byłem na zawodach jako kibic, wróciłem z zawodów, zrobiłem sobie to na treningu, żeby przejść cały ten etap, że 1/4, połowa, a potem dopiero rzucamy się na cały. No i przyszedł ten piękny dzień, kiedy wystartowałem na całym dystansie u nas w Borównie. Rano, piękna pogoda, super sprawa. Oczywiście lęk przed tym, że no dobra, 3800 przepłynąłem kiedyś, tak? Na rowerze przejechałem na razie 120-130 km najwięcej. Tych 180 nigdy nie zrobiłem. No maraton przebiegłem, no ale wszystko razem zrobić, jedno po drugim, no było ciężko. Z wody założyłem sobie, że zrobię wodę 1,5 godziny, rower 6, 6,5, a bieg jak wyjdzie, tak wyjdzie. Limit czasu jest 15 godzin, powinienem się zmieścić. Więc ruszyliśmy na zawody. Pływanie udało się, tak jak zgodnie z założeniami. Na rowerze. Na rowerze było założenie 30 km na godzinę. Jechałem z kolegą, kolega obok. Co prawda jest taka zasada w triatlonie, że nie ma draftingu, czyli nie można jechać w cieniu jeden za drugim, jak kolarze jeżdżą w peletonie, tylko każdy robi dystans samemu. I jest tak zwana martwa strefa, że jak chcemy wyprzedzić kogoś, mamy czas 30 sekund, możemy się zbliżyć wtedy na odległość mniejszą niż 7 metrów za nim i bliżej niż 3 metry obok niego. Bo tak nie możemy jechać w takim cieniu jego. Więc jak chcieliśmy porozmawiać z kolegą na rowerze, to nasza rozmowa wyglądała tak, że jeden wyprzedzał drugiego i mówił 2-3 słowa, po czym musieliśmy zachować odległość. Za chwilę znowu doganiał kolejny i tak jedno zdanie 3-4 kilometry, nie? Więc było dosyć fajnie.
No i nagle na 120 kilometrze okazało się, że zakładane tempo 30 na godzinę nie jestem w stanie utrzymać. Pocę się, kręcę, duszę na te pedały, staram się jak mogę. Okazuje się, że 25 to jest maks, co mogę wycisnąć. No i wtedy czarna myśl przechodzi przez głowę. Jezu, mam jeszcze 60 km na rowerze, 40 do przebiegnięcia. To jest łącznie stówka. Czy ja dam radę? Ja już jestem zmęczony, ja już nie mogę. Okazało się, że hamulec przedni mi nie odbił i obcierał. Po 20 kilometrach tej mordęgi poprawiłem hamulec, wróciłem do tempa. Udało się, dojechałem, jest osiągnięty rezultat, wyszliśmy na bieg. Na biegu było dość fajnie, ponieważ stwierdziliśmy z kolegą, że nie będziemy się stresować, nie będziemy biegli na łeb, na szyję, bo nie o to chodzi i tak żaden z nas nie jest wyczynowcem i nie zależy nam na czasie, tylko zależy nam na tym, żeby to przeżyć, żeby wynieść z tego jakieś doświadczenie. Więc na biegu co chwilę dobiegaliśmy do kogoś, kto przeliczył swoje siły. Był na przykład, bo bieg to jest 7 kółek. Tak było rozwiązane na tym, że 7 razy biegliśmy dookoła, dystans tam, nie, 6, przepraszam, 6 razy 7 kilometrów. O, biegliśmy, więc na którymś kółku okazało się, że my biegniemy trzecie, gość przed nami biegnie czwarte. Łapaliśmy go, znaczy on już szedł, myśmy go podnosili za rękę, mówili chodź, pójdziesz z nami, dasz radę, pobiegniesz, przyspiesz trochę. I zawsze było takie hasło, pamiętaj, ból przemija, a chwała trwa wiecznie. A wyniki w internecie zostają na zawsze. Więc tak, udało się, na metę wbiegłem z córką, niesamowite uczucie. Co poza tym mogę powiedzieć? Tyle, że każdy z was jest w stanie przebiec maraton, tylko najpierw musi to zrobić w swojej głowie. Także myślę, że się zobaczymy gdzieś na jakimś szlaku. Dziękuję.